Co zrobić z deszczówką przed przymrozkami? Zobaczcie, ja tutaj mam cały czas wodę w poidle i ona sobie tutaj tak będzie. Nie szkoda mi tutaj, żeby mi ten podstawek właśnie pękł, ale on raczej nie pęknie. Już w zeszłych latach właśnie był z wodą i, i ptaszki sobie tutaj mogą z tego korzystać. Ale tutaj w tym miejscu mam moją deszczówkę jeszcze w tych moich większych beczkach. I zobaczcie, ja teraz będę musiała ją właśnie powylewać, bo w tym tygodniu mają być yy, przymrozki. Może u nas w Wielkopolsce nie będzie aż tak dużych, no ale jak wiem, że w innych rejonach Polski nawet może być minus cztery, więc ja sobie teraz pójdę i powiem Wam, że te rośliny zimozielone jak najbardziej teraz potrzebują wody. Taki różanecznik, zobaczcie, ja będę tą deszczówkę wylewać właśnie pod te roślinki. Tak samo tuje z tyłu mamy przy płocie i przy tych tujach wcale nie jest mokro, więc ja wszystkie te moje tuje będę właśnie podlewać tą deszczową wodą, więc taką deszczówkę właśnie możemy wykorzystać do roślin zimozielonych. Zobaczcie tutaj pod tego, pod ten świerk i on tam wcale nie ma mokro, więc, więc jak najbardziej taką wodę możecie do tego wykorzystać. No to pozdrawiam serdecznie.